Cześć wszystkim, witajcie w nowym materiale. Właśnie przed chwilką skończyłem streama, podczas którego Riot opublikował informacje odnośnie Gwen, czyli najnowszej postaci w Lidze Legend. Koniec zgadywania, już mamy wszystkie informacje, jak działają jej umiejętności i na czym one polegają, tak więc przejdźmy do omówienia, zapraszam. Zaczynamy od pasywa. Nasze ataki zadają dodatkowe obrażenia magiczne on hit, zależne od procentu naszego zdrowia. Szkoda, że tutaj jest troszeczkę niedomówienie i nie jest to powiedziane wyraźnie, czy wraz ze wzrostem naszego życia nasz atak jest większy czy mniejszy. Powinno być to moim zdaniem zawarte w opisie umiejętności. Szkoda, że to nie jest zrobione, natomiast dodatkowe obrażenia zadajemy w zależności od procentowego życia naszej postaci. Co jest dosyć istotne, wydaje mi się, bo to raczej nie będzie postać budowana pod tanka. Dodatkowo nasze ataki leczą nas w momencie, w którym atakujemy wrogiego bohatera. Nic specjalnego, po prostu zwykły lifesteal przeciwko czempionom. Nasza pierwsza umiejętność, czyli Q, to jest snip snip, czyli takie po prostu cięcie nożyczkowe. Gwen szybko uderza od 2 do 6 razy nożyczcami, zadając magiczne obrażenia w danym obszarze przed sobą. Minimalnie będzie ciąć 2 razy, natomiast może to zwiększyć ilość cięć w zależności, ile razy wcześniej zautoatakuje. Czyli jeżeli Gwen zautoatakuje 4 razy z autosów wrogiego bohatera i potem użyje Q, finalnie jej Q uderzy 6 razy w bardzo szybkim odstępie czasu. Bardzo ciekawa zależność, bardzo ciekawa umiejętność. Dodatkowo cele w samym środku tego stożka przed Gwen otrzymują właściwie obrażenia true damage, czyli obrażenia nieunikalne, nieredukowane przez żaden typ resistów. Bardzo mi się podoba, jak działa ta umiejętność, bardzo podoba mi się, jak wygląda, no ale to sama Gwen wygląda zajebiście. Lecimy dalej, W Hallowed Mist. Gwen otacza się mgłą, która daje jej magiczne resisty oraz armor. Dodatkowo, i to jest bardzo istotne, wrogowie, którzy są poza tą mgłą, niestety, ale nie mogą nas ani targetować, ani uderzyć ze swoich zdolności. Czyli jest to tak naprawdę troszeczkę miks pomiędzy R-ką Xina a E Senny. Jako że nie mogą nas targetować, prawda? Więc bardzo ciekawa zdolność, bardzo potężna sama w sobie. Dobrze, że nie daje tego bonusu naszym sojusznikom, bo to by było po prostu broken jeszcze bardziej. Natomiast tak czy inaczej jest to zdolność, która daje bardzo dużo możliwości do popisu dla Gwen i zdecydowanie będą postacie faworyzowane, które działają na podstawie bliskiego kontaktu, tak? Wszystkie melee matchupy będą dla Gwen na pewno dużo trudniejsze niż odległościowe, ze względu właśnie na to, że jeżeli ktoś jest w środku, no to ten cały efekt nietrafiania zdolności po prostu zanika. Dodatkowo, jeśli Gwen przeskoczy dalej lub po prostu przejdzie jeden raz, ta mgła zostanie wycentrowana obok na niej ponownie. Potem jeżeli przejdzie raz jeszcze, to po prostu mgła zniknie. No więc bardzo ciekawa zdolność. Wydaje mi się, że będziemy widzieli bardzo wiele outplay, które jakby umiejętności, które będą przenikać przez Gwen, które powinny uderzyć. Lecimy dalej. E, Skip and Slash. Gwen dashuje się przez krótki dystans, czyli robi wyskok. Zwiększa to jej zasięg autoataków, co jest bardzo fajne, szybkość ataków, co jest jeszcze fajniejsze i dodatkowo zadaje dodatkowe obrażenia on hit. Dodatkowo, <laughs> jeszcze jedno dodatkowo, jeżeli atakujemy podczas trwania tej zdolności, jej cooldown spada o 50%, co jest kosmiczne, biorąc pod uwagę, że jest to zdolność mobilna, więc tej mobilności nagle nam wzrasta dużo więcej, tak? Możemy ją w jakiś stopniu resetować. Dodatkowo animacja autoataków z dużego dystansu Gwen jest przekozacka moim zdaniem, ponieważ to, jak tnie tymi nożycami zamiast nimi po prostu wymachiwać, no jest super, naprawdę. I wyobraźcie sobie teraz, jak ładnie, jak szybko, biorąc pod uwagę, że to daje nam też szybkość autoataków, możemy ładnie nastakować nasze Q, dzięki któremu potem będzie te 6 slashy zwiększające obrażenia. Kot mi szaleje, tak więc przepraszam, chwila przerwy, zanim przejdziemy do R-ki. R. Needlework. Troszeczkę skomplikowany opis, ale spróbujmy to w miarę możliwości uprościć. Gwen wystrzeliwuje igłę. Może zrobić to 3 razy, ale musi atakować w ciągu 8 sekund od pierwszego wystrzelenia, aby mogła znowu wystrzelić raz jeszcze. Każde wystrzelenie sprawia, że zadaje magiczne obrażenia, spowalnia wrogów i nakłada pasyw na naszych celach, co jest bardzo istotne, ponieważ ten pasyw no jednak zwiększa znacznie obrażenia on hit. Pierwsze użycie umiejętności wystrzeliwuje jedną igłę, następnie drugie wystrzelenie emituje 3 igły i trzecie użycie umiejętności wystrzeliwuje ich aż 5, co daje nam łącznie ich 8. Każdy z tych wystrzeleń generuje nam pasyw, czyli nakłada dodatkowe obrażenia. Ciekaw jestem, czy też leczy, prawdopodobnie tak. Pomijając aspekt wizualny, który jest totalnie kozacki moim zdaniem, jest to umiejętność, która jest dosyć ciekawa pod względem takim, że bardzo mocno jest telegrafowane to, że ona nadchodzi. Jakby najmocniejszy efekt, najmocniejszy moment właściwie powinienem powiedzieć, kiedy Gwen jest super, super silna, jest bardzo mocno telegrafowany do wroga, tak? Ona nie może użyć tego całego swojego wielkiego burstu, który najprawdopodobniej będzie posiadać od razu. Ona musi najpierw zaatakować z autoataków, żeby naładować Q. Musi użyć 3 razy swojej erki, aby zadać gigantyczne obrażenia, co jest bardzo ciekawym sposobem na balans, wydaje mi się, tej postaci, ze względu na to, że właśnie dajemy przeciwnikowi wiedzę na to, że nadchodzi ten moment, nadchodzi ten moment, w którym my jesteśmy super mocni i on może na to zareagować po prostu disengage'ując, czyli No po prostu uciekając, tak? W jakiś sposób nas powstrzymać jakimś cecekiem i się odsunąć. Jest to w jakimś stopniu podobne na przykład do Q Wladimira, które jest telegrafowane w taki sposób, że ładuje się ten pasek i jak widzimy, że żółty pasek się ładuje i zaraz się naładuje, to znaczy dobra, Wladimir w tym momencie nie dość, że walnie mnie bułą, to jeszcze się uleczy bardzo dużo. Lepiej sobie odejść w tym momencie i poczekać, aż mu ten pasek zniknie, albo użyję go na minionie. Tak samo na przykład z R-ką Gnara, w ogóle przemianą Gnara, tak? Widzimy, że Gnar ma żółty pasek i właściwie już przechodzi w ten czerwony, zaraz się przemieni w dużego Gnara, zaraz będzie chciał w nas wskoczyć i nas zestunować wszystkich. Odsuwamy się, czekamy, aż ten pasek się naładuje do maksa, albo po prostu Gnar gdzieś pójdzie i albo zużyje tą wielką formę i no będziemy mogli wtedy na spokojnie przejąć kontrolę nad walką, więc to jest bardzo podobny klimat, tak? Musimy właśnie nałożyć te autoataki, żeby nastakować Q, czyli musimy 4 razy zaatakować naszego wroga, aby mieć Q na maksa, jeżeli chodzi o obrażenia. Tak samo jak użyjemy E, no to już pokazujemy, dobra, to chcemy się bić, bo chcemy zresetować umiejętność tą, zresetować cooldown tej umiejętności. I tak samo z R-ką. Najpierw musimy użyć raz, potem musimy użyć drugi raz, to już troszkę więcej obrażeń, ale nadal musimy zaatakować raz jeszcze i dopiero wtedy możemy użyć tych 5 igieł i zadać prawdziwe obrażenia, bo zgaduję, że prawdziwe obrażenia będą w maksymalnie naładowanym Q oraz w trzeciej formie R-ki. Więc ciekawa postać, bardzo ciekawa postać, bardzo ciekawy sposób na balans, tak jak mówię, z tym telegrafowaniem. Dajcie znać koniecznie, co wy sądzicie. Wydaje mi się, że wreszcie mamy fajną, oryginalną postać w Lidze Legend, która no nie polega na tym samym, co wszystkie. Chociaż w końcu też ma leczenie się, też jest mocno zoverloadowana. Jestem bardzo ciekaw, jeszcze czekam na same cyferki, jak wyglądać będzie jej balans konkretny, czy jakie mamy przeliczniki i tak dalej. Wiemy, że będzie to postać pod AP. Riot celuje w top lane. Czy tak będzie? Dowiemy się już niedługo. Z mojej strony to wszystko. Dziękuję Wam bardzo za Wasz czas i do zobaczenia w kolejnym materiale lub live'ie już wkrótce. Cześć!